Poznaj Neuroforma Cognitive, nowoczesne urządzenie do rehabilitacji funkcji poznawczych. Neuroforma Cognitive to zaawansowane urządzenie do treningu funkcji poznawczych, oferujące szeroki wachlarz zadań, gier i ćwiczeń, które wspierają terapię ruchową i poznawczą pacjentów w różnym wieku. Dzięki dziesiątkom zróżnicowanych ćwiczeń pacjenci mają możliwość rozwijania kluczowych umiejętności takich jak pamięć, koordynacja ruchowa, refleks oraz zwiększanie zakresu ruchu w kończynach górnych. Świetnie sprawdza się wszędzie tam, gdzie opieka zdrowotna spotyka się z nowoczesną technologią. Ćwiczenia zostały zaprojektowane z myślą o indywidualnych potrzebach każdego użytkownika. Urządzenie sprawdzi się w domach opieki, szpitalach, a także w specjalistycznych ośrodkach rehabilitacyjnych dla dzieci i dorosłych, którzy zmagają się z konsekwencjami udaru mózgu, chorobą Parkinsona, Alzheimera czy innymi schorzeniami neurologicznymi. Neuroforma Cognitive to więcej niż tylko terapia, to interaktywny trening mózgu i ciała, który angażuje użytkownika na wielu poziomach. System ma niezwykłą moc motywowania pacjentów do działania, szczególnie osób, które zmagają się z chorobami natury psychicznej, takimi jak depresja czy zaburzenia lękowe. Dzięki temu narzędziu pacjenci mogą poprawić koncentrację, zmniejszyć stres, co pomaga im lepiej radzić sobie z trudnymi momentami w leczeniu, a zastosowany biofeedback wspiera ich w adaptacji do nowych wyzwań, sprawiając, że proces rehabilitacji staje się bardziej skuteczny i mniej obciążający psychicznie. Rywalizacja i grywalność stanowią istotny element tego systemu, co pozytywnie wpływa na motywację do ćwiczeń. Zabawa w formie gry staje się nie tylko atrakcją, ale i skutecznym narzędziem motywującym do systematycznej rehabilitacji. Neuroforma Cognitive to narzędzie, które skutecznie łączy naukę, terapię i zabawę, oferując pacjentom nie tylko realne wsparcie w leczeniu, ale i radość z terapii.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.